Halo, cześć, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z Terrarii. Po takiej króciutkiej przerwie sobie zrobiłem parę dni wolnego, o tym pisałem na grupie, jeżeli ktoś by nie wiedział, to właśnie teraz o tym informuję. My sobie do gry wracamy, tu na razie jest gra spauzowana, oczywiście wy nie macie dźwięku. E, ja też. <laughs> Jestem właśnie po zabiciu tych destroyerów, chyba pięciu, tak pięciu, mam pięć treasure bugów. E, zaraz te treasure bugi będziemy sobie otwierać, z nich oczywiście nam wyleci sztabki Halloweenu, Soul of Might i tam może coś jeszcze. Ale co jest ważniejsze, spójrzcie sobie na to, ja jestem po walce z nimi, o tak, tędy, jestem po walce z tymi destroyerami i jedna fajna rzecz, jest mega dużo serduszek na ziemi, tych serduszek z tych oczu, które destroyer przywołuje. I tak się zastanawiam, może kurczę, opłaca się nawet w tą dzisiejszą noc zawalczyć ze szkieletronem, ze Szkieletronem Prime. Mam zarąbiście mało czasu na to, bo się noc zaraz będzie kończyła, ale spróbujemy to zrobić. Wezmę szybciutko Archery Potion, który mi zwiększy ogromnie moje obrażenia zadawane teraz, ale lag był jakiś. I przywołamy Szkieletrona Prime'a, postaram się z nim powalczyć na tej arenie, gdzie mam masę po prostu serduszek. Może się to uda, nie wiem sam, ale spróbujmy. Sądzę, że warto, naprawdę. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia, jak to wyjdzie. Czy w ogóle zdążymy przed końcem nocy, bo noc się za moment dosłownie kończy. E, wiem, że beznadziejny moment sobie wybrałem na walkę z tym e, bossem, ale no nie mogłem innego po prostu wybrać, bo teraz dopiero skończyłem e, farmić tych destroyerów, których miałem farmić na e, dzisiejszy odcinek. Także sorki za to. Nie chciało mi się znowu na odcinku tego nagrywać, bez sensu, znowu na odcinku plus tych destroyerów. Pół odcinka by zeszło tak naprawdę na nic. Masakra, jak on spada całkiem szybko, tak wam szczerze powiedziawszy. Te ręce inne się trochę trzymają nieźle. Jedną rękę już tak mocno zbiłem. Nie wiem, która to, co ona dokładnie robiła, ale ją naprawdę mocno biłem. Ta głowa się trzyma bardzo dobrze, a ta głowa, no ją, ją trzeba tak naprawdę zbić, żeby szkieletrona zabić. I niestety chyba nie zdążymy, a kurczę, szkoda, bo tych serduch jest naprawdę tyle, że bez problemu sobie mógłbym dać radę e, całego szkieletrona rozwalić. Serio, spójrzcie na to, jak on pada. Dobra, nie spójrzcie na to, jak on pada, spójrzcie na to, jak on nic nie robi mi e, tak naprawdę. Ciągle te serducha mogę podnosić. Ja mam jeszcze e, do dyspozycji miksturkę, której nadal nie użyłem. Tak naprawdę powinienem używać miksturek najpierw, potem dopiero tych... Um, jak one się nazywają? Potem dopiero e, powinienem używać... Jak to się nazywa? No tych serduszek na ziemi, Boże święty, nie wiem, ale czasami mam taką po prostu... Taką pauzę w mózgu, nie wiem co powiedzieć. Kurczę, już ponad pół zdrowia mu zbiłem, to jest taka prosta walka. Spójrzcie na to, a jakby szło z tego atakowanie? Nie, ja tym mu nic nie robię, zupełnie. Muszę tym go atakować. Tylko tym go trafić jest dosyć trudno, bo on niestety jest całkiem szybki, a te strzały nie lecą najszybciej na świecie, tak szczerze mówiąc. Jak on się teraz kręci, to takie obrażenia on dostaje, momentalne. Ja nie zdążę go pokonać, zaraz będzie kurczę dzień i on mi odleci.
Nie no, nie mogę uwierzyć, jeżeli to nie dam rady. Tak mało mu zostało zdrowia. On jest w tym miejscu. Kręć się, kręć się, kręć się tu ciągle. Otrzymuj obrażenia, jak najwięcej. Jest! Zabiłem go, super, świetnie. Na samym początku odcinka jeszcze daliśmy radę rozwalić szkieleta na Prima. Mega prosto poszło, strasznie łatwa walka, używając tego łuku. Jeszcze na ziemi było tyle tych serduszek, ani razu nie musiałem sobie używać nawet tego. Um, miksturki. Ej, ciekawe, czy te serduszka zostają cały czas na ziemi, bo jeśli zostają, to to jest świetna sprawa. E, teraz się zaczyna, zaczął dzień, ale idealnie przed końcem dnia. To jest Pinki kolejny? Tak, to jest kolejny Pinki, Boże, trzeci Pinki. Jednego zabiłem przed chwilą, e, jak czekałem na noc, żeby destroy, z Destroyem móc powalczyć. Ale świetnie, zabiliśmy szkieleta Prima. Naprawdę mega łatwa walka. Jeśli te serduszka zostają na ziemi, e, to jeszcze na tym odcinku będziemy na tej samej platformie walczyć z Twinsami. I z Twinsami również będzie łatwo się walczyło na tej platformie, jeżeli tych serduszek tutaj zostanie tak dużo. Może nawet specjalnie przywołam jeszcze jednego Destroyera, żeby jeszcze więcej tych serduszek się pojawiło. Ale no sam nie wiem, zobaczymy jak to pójdzie. Najpierw quick stack do tych wszystkich skrzynek, te e, wszystkie niepotrzebne nam materiały, wooden arrow, nie wiem po co nam to w ogóle. To powinno być zaznaczone jako ulubione. To jest wszystko do wywalenia, bo to jest beznadziejne i nic nam niepotrzebne. E, Cursed Popcorn przywołam jeszcze na dzisiejszym odcinku. Postaram się po Twinsach, e, także jeszcze sobie powalczymy z tym nowym przeciwnikiem. E, trofeum Destroyera, no dwa wyleciały, jak ja go farmiłem, jedno sobie położę, a drugie nie wiem, sprzedam chyba po prostu, e, bo nie ma co z tym robić. E, a, no i wam przypominam, jak lubicie serię ogólnie z Terrarii, to możecie zostawić łapkę w górę oczywiście, e, bo mnie w ten sposób wspierać. Ja my sobie otwieram te treasure bagi, e, z nich masa tych rzeczy. D... What the fuck? Zaraz, zaraz, zaraz. Cóż to jest? Ale to ciekawie wygląda. Naprawdę to są... Skrzydła dostałem? Ale one są słabsze się wydają. Zaraz sprawdźmy, dokąd one sięgną. Tylko jakoś miejsce do mierzenia muszę mieć. Wydaje mi się, że tu będzie lepiej to zmierzyć. Naprawdę skrzydła dostałem z walki z Destroyerem. Się tego zupełnie nie spodziewałem. Um, dobra, ale zróbmy to tak. Tu jest ta platforma, no, ona będzie naszym punktem mierzącym. Dokąd sięgniemy na tych skrzydłach? No, delikatnie mm, poniżej tej kratki. Teraz sprawdzimy na tych. Na tych znacznie szybciej do góry lecę. Nie, ojej, one są pięć razy lepsze. Ale i tak ciekawe, że skrzydła możemy dostać z walki ze Destroyerem. Nie spodziewałem się. Wiecie co, nawet je zostawię, bo one bardzo ładnie po prostu wyglądają. A mogę zrobić, o, coś takiego? Tak, teraz mam skrzydła. Jak zrobię coś takiego, skrzydła mam w użytku te Flash Wings, te lepsze. Natomiast te się pokazują jakby po prostu, jakbym ich używał. Z wyglądu one są. Także bardzo fajna sprawa, naprawdę. No ten hełm jest taki dziwny.
Chciałem mieć niewidoczny hełm, ale nie wiem, jak to zrobić. Nie da się chyba. Ej, serio, bardzo fajne. Nie, nie spodziewałem się czegoś takiego. A, Titan's Helmet, jeszcze właśnie, jeszcze to jest do założenia sobie. A się, a się świecę. Dobra, załóżmy sobie to na razie. Ciekawe to jest. Niech sobie po prostu będzie. E, tą czapeczkę schowam do tej skrzynki, bo tutaj chcę mieć wszystkie e, rzeczy z ciuchami mm, związane. Otwórzmy sobie też box ze Szkieletrona. Battery piece, e, Mechanical Wagon piece, e, tylko jedno nam jest potrzebne, także resztę możemy sobie sprzedać. Trochę kasy za to chyba będzie. No, dwa i pół golda. <laughs> Tyle co nic tak naprawdę. Soul of, Soul of Fright wyleciało mm, ze Szkieletrona. Padnij, gówniaku. E, e, em. Co ja mogę zrobić z tego? Soul of Fright. E, cóż ja z tego mogę zrobić oprócz tych rzeczy, które znam? Flamethrower. A, to chyba się dalej można było robić zawsze. E, Battle Soul of Fright. Wszystko mogę właśnie to zrobić i schować w tym miejscu. Właśnie. Te wszystkie soule pochowam do tych skrzynek. To jest naprawdę mega przydatne. Battle Soul of Fright, Battle e, ten, mm, Battle Soul of coś tam inne możemy schować. Czy te Soul of Night i tak dalej też tak możemy zrobić? Bo nawet nie pamiętam. Tak, właśnie możemy. Nam zwiększa obrażenia od, co prawda, broni kontaktowej, ale i tak to mogę zrobić i postawić już na przyszłość, do tej areny. Na tą arenę się przydają wszystkie te mm, zbutelkowane soule. To nam zwiększa szybkość poruszania się o pięćdziesiąt procent, jak to jest założone, i dwadzieścia procent, jak jest położone na ziemi. Ale świetne to jest, to jest takie kozackie. Mm, Soul of Might, ale mamy nasrane. E, po prostu obrażenia, tak? Tak, po prostu obrażenia nam zwiększa, też bardzo fajne. A Soul of Light mogę zabutelkować czy nie? Chyba to jest jedyne soul, tak, których nie mogę zabutelkować. Ale mimo wszystko, no to jest świetne, naprawdę. Nie spodziewałem się, że takie bonusy aż z tego będą. Musimy sobie tylko wziąć pięć butelek. Nie, cztery, bo mm, Soul of Flight nie możemy zabutelkować. Tu powinienem mieć te butelki. Kurczę, nie są puste. A nie pamiętam, jak się butelki robiło, tak szczerze mówiąc. E, z piachu chyba, ale tego z piachu ja nie mam nic, naprawdę. Mm, sprawdźmy. Bradley. Powiedz mi, jak się robi butelki? Desert Crown. Summons the Rook. O, mogę sobie gościa przywołać, zrobić do przywołania. Mm, glass, właśnie. E, po prostu. Z piachu, nic więcej. Muszę być przy piecyku. Tylko tego piachu mam tutaj idealnie, na cztery butelki, tak. Ej, super. Idealnie na cztery butelki będę miał. E, nie. Zależy, e, ile trzeba na butelkę szkła. Na osiem butelek mam. Na bogato polecieliśmy, zrobiliśmy sobie ich osiem i teraz... Mogę to zrobić? O nie, muszę być przy jakiejś stacji specjalnej. Alchemy Engine może? Też nie. Kurczę. A no, na to nie sprawdziłem, no. Co ja potrzebuję jakiejś stacji, żeby to zrobić? Tinker's Workshop. A, okej. No to, to jest bez problemu. Przecież to mamy wszystko tutaj. Tinker's Workshop, ekstra. Battle Soul of Flight. A nie, jednak można, nie sprawdziłem, no nie widziałem tego.
E, jak założymy, mamy efekt Shiny Red Balloon, a jak jest położone, mamy o dwadzieścia procent zwiększoną wysokość podskoku. Bardzo fajne, ej, naprawdę to są tak mega świetne, fajne rzeczy, tak mi się podobają. Can be placed, po prostu możemy położyć i efekt mamy, tak, mamy zwiększone o dwadzieścia procent e, wyżej skaczemy, czyli latamy wyżej chyba, taki to jest efekt tego. Um, mm, Battle Soul of Light, ale zaraz, to było warding. Jak się położyło i rozwaliło, to to straciło swój modyfikator, a to jest akurat szkoda trochę. Dobra, e, wszystkie soule sobie zbutelkujmy. Na pewno ogromnie to się przyda. Świetne to jest. Spe- Specjalnie na tego expert moda, na tym ekspercie tak mi nie idzie z niektórymi <laughs> bossami. To jest takie trudne, szczególnie z tymi twinsami. Wydaje mi się, że będę miał mega problemy z twinsami, ja bardzo nie umiem walczyć. E, Gdzie jest środek tej platformy? Kurczę, tu już nie mam prawie jeszcze serduszek. O, e, jest Fast Clock. Fast Clock bardzo chcę, to jest świetne akcesorium. Dobra, mamy Fast Clocka. Nawet nie wziąłem chyba żadnych serduszek, co jest po prostu magią. E, I gdzie jest środek tej platformy? Środek tej platformy będzie jakoś tutaj. Powinienem więcej tych butelkowanych um, souli zrobić, jak na razie będę miał je tylko na środku. No i wszystkie kładziemy po prostu w miejscu. No jak to, teraz mamy zwiększone obrażenia, zwiększoną szybkość poruszania się i to naprawdę czuć. Fajne, fajne, bardzo mi się to podoba. Zwiększona szyb- wysokość skakania, e, crit o dwa procent, zwiększona szybkość poruszania się, zwiększona szybkość e, ataku broniami e, kontaktowymi i pięć procent zwiększone obrażenia. Nie są to bonusy jakieś wielkie, jeżeli nie nosimy e, tych rzeczy, natomiast na pewno znaczące. Mm, Wszystkie banery w ogóle tutaj będę z- miał zamiar kłaść. Naprawdę fajne, bardzo mi się to podoba. Jaki to w ogóle ma zasięg? Nie sięga raczej na całą platformę, prawda? No tu już się kończy, także zasięgu to nie ma dużego. Tak minimum dwie, trzy miejscówki z tymi e, butelkowanymi soulami pewnie powinienem zrobić. Natomiast na razie zrobię jedną, sądzę, że to nie będzie wielki problem. Mm, Suspicious looking present, nic ciekawego. Mm, mm, mm. No i dobra, teraz naprawdę możemy być przygotowani na walkę e, z Twinsami. Mamy Mechanical Eye, mamy masę Hallowed Barów, naprawdę Hallowed Barów ja mam tak dużo. Zastanawiam się, czy nie lepiej właśnie byłoby zrobić teraz zbroję z Halloweedu. Ciekawe, co ona by mi dawała w porównaniu z tą zbroją z Orychalku. Ta z Orychalku jest naprawdę fajna. Ten jej efekt jest bardzo fajny. Także serio, nie mam zielonego pojęcia, czy w ogóle opłaca się zrobić tą zbroję z Halloweedu. A co mamy do zrobienia z Halloweedu tak w ogóle? Pumpkin Moon Medallion, to w przyszłości. Mm, Optic Staff. O, minionka sobie będę mógł zrobić. Soul of Sight na to będę potrzebował. Soul of Sight mam... Nie mam żadnego, no tak, bo będę musiał, musiał zabić um, Twinsów na to.
Ale wtedy Optic Staff bym sobie mógł zrobić, a to jest bardzo fajny familiar bijący. Może nawet bym grał wtedy jako summoner, naprawdę to jest tak fajny familiar chyba. E, dobra, jak na razie, te um, Hallowed Bary. Wiem, że ich mam du- tak dużo, że tak naprawdę większości i tak nie wykorzystam. Ale zróbmy sobie na razie um, z Halloweedu po prostu zbroję. Mm, tą dla zasięgowca oczywiście. Range damage. O, i ta sama zbroja i te same buty. Jaki to mi efekt daje w porównaniu z, ze zbroją z orychalku? Nie sprawdziłem, ile miałem wcześniej defa, kurde. dwadzieścia pięć procent szansy na to, że nie, nie zjemy amunicji. Tak naprawdę to to jest tyle warte co nic, także ten efekt mi się w ogóle nie przyda. Mamy pięćdziesiąt jeden defa tutaj, a na tym mam czterdzieści sześć. pięć defa, nie uważam, żeby to było warte stracenia tego mega efektu, tych fajnych pocisków ze zbroi orychalkowej. Naprawdę potrafią zadać swoje obrażenia. Także wydaje mi się, że jeżeli chodzi o zasięgowca, to zbroja z orychalku jest mimo wszystko lepsza, aniżeli ta zbroja z Halloweedu. Z Halloweedu na pewno zbroję będziemy robić, jeżeli będziemy grać summonerem. Jak na razie to mówię, nieprzydatne to jest zupełnie. Fast Clocka sobie zostawmy w tej skrzynce i czy możemy w ogóle złączyć jakieś akcesoria? Armor Bracing sobie możemy zrobić, możemy sobie zrobić Charm of Myths, The Plan. No całkiem sporo tych akcesoriów połączyliśmy, one wszystkie oczywiście się przydadzą później, żeby połączyć je razem z Obsidian Shieldem i zrobi nam się z tego Ankh Shield, tarcza, akcesorium, która sprawi, że nie będziemy, nie będą na nas działały w ogóle efekty takie negatywne. Większość efektów negatywnych. Bo pewne tam jakieś niektóre na, na, nadal będą działały. <clears throat> No i dobra, wszystkie mm, mm, potki to ja schowam sobie tutaj do tych ciuchów. Ogarnięte mamy wszystko, w ogóle, że ja ciągle zapominam o tym. To jest tak przydatny przycisk, naprawdę. Blue Slime Banner sobie połóżmy tutaj. Amunicji mi powinno wystarczyć, mimo wszystko, no i tak sobie dokupię pewnie. A, i właśnie. Mm, dorobiłem jeden domek i w tym domku przyszedł N P C, którego już mieliśmy wcześniej. E, ten mag. W ogóle to się nagrywa? O, no, powinno. <laughs> Wcześniej sprawdzam. <laughs> Ten mag przyszedł, on nam ma do sprzedania jakiś mana dagger. To jest jakaś broń magiczna, która nie wiem jak działa, także sobie kupię, bo nawet sporo kasy mam. Muszę kli- Ojej, muszę tu klikać. Wow, to wraca do mnie i manę oddaje. Śmieszny efekt, bardzo śmieszny. Ale zaraz, to leci tak do mnie? No to zawsze mnie trafi przecież, zawsze mi to odda manę. A nie, odda to mi manę tylko jeśli trafię przeciwnika i to do mnie wróci. Okej. Ale naprawdę, wydaje się całkiem spoko. Broń taka specjalnie na sam początek ma e, ten początek hard moda. Jak nie mamy żadnej innej broni, to u tego maga możemy sobie to kupić i naprawdę to jest przydatne.
Tak w ogóle, zrobiłem też jedną rzecz. Sprzedam to, bo ja nie będę z tego korzystał. E, nieprzydatne mi to jest. E, jedna rzecz. E, ja sobie tego moda zaktualizowałem w końcu i myślałem, że będę mógł sobie połączyć Spectre buty z Agletem. Ale nadal nie mogę, nie wiem, dlaczego to nie działa. Nie mogę sobie tych dwóch rzeczy połączyć i nie mogę sobie zrobić lepszych e, tym butów. E, chyba że do tego potrzeba było mm, takiego czegoś z tych shrine'ów z dżungli. Wydaje mi się, że tego czegoś z dżungli potrzebowaliśmy, a żeby zrobić sobie takie lepsze lightning booty, czy jakoś tak one się nazywały, do jeszcze szybszego biegania. Bardzo mi się one by przydały, bardzo lubię efekt ich. E, także z chęcią pójdę do dżungli któregoś dnia. E, teraz nie, bo zaraz się kończy noc i będziemy walczyć z Twinsami. E, ale któregoś dnia pójdziemy sobie do tej dżungli i będziemy, no tak jak mówiłem właśnie, szukać tych wszystkich shrine'ów. To po pierwsze, żeby znaleźć e, różne akcesoria, których jeszcze nie mamy. A po drugie, w dżungli też są life fruity, które nam zwiększą maksymalne zdrowie i oczywiście na nich też nam zależy. A jak na razie, ja potrzebuję znowu miksturki do walki zasięgowej, ale chyba kurczę jej zrobić nie mogę. No nie mogę jej zrobić niestety. Regeneration Potion. Wszystkie ważniejsze miksturki sobie teraz zróbmy do tej walki. Tak naprawdę to są dwie miksturki, które nam były potrzebne. A ja na szybciocha sprawdzę u guide'a, jak zrobić miksturkę do walki na strzały. Ten Archery Potion, czy jakoś tak. Czego mi brakuje do niej? To jest świetna miksturka, zwiększenie obrażeń o dwadzieścia procent to jest wow. W ogóle to jest chyba więcej miksturek niż wcześniej było, tak szczerze wam mówiąc. Nie wiem sam. Serio było aż tyle mikstur? Chyba, chyba po prostu było tyle mikstur, tak mi się wydaje, nie wiem, serio. E, Archery Potion, właśnie, co do tego potrzebuję? Lensy potrzebuję, o to jest ciekawe. Daybloom oczywiście mam. Dobra, lensy też mam, nie powinno być żadnych problemów, żeby sobie to zrobić. Lensów mam masę, dwadzieścia dwa, także kurczę. Robimy sobie tę miksturkę. Zwiększenie obrażeń o dwadzieścia procent, no mówię, to jest świetna rzecz. I wiecie co, jeszcze jedna rzecz. Zrobimy sobie ciasto dyniowe, żeby zwiększyć wszystkie swoje statystyki delikatnie, natomiast nie mam nigdzie dyń. E, u, a tu był szef gdzieś. A, szef jest, jest tutaj, tak. E, czy u szefa mogę kupić jakieś jedzenie? Jeśli tak, to bardzo fajnie by było. Ojej, nie mogę u szefa kupić jedzenia żadnego. Naprawdę nie mogę u szefa kupić jedzenia, ale głupota. Szef powinien mi sprzedawać jedzenie, ale słabo. Nie będę mógł sobie niestety żadnego żarcia zjeść i nie będę mógł przez to zwiększyć wszystkich swoich staty- statystyk delikatnie. Kurczę, wiecie co, tak mnie interesuje? E, zrobienie już tego Optic Staffa i zmienienie się na Summonera. Tak dawno nie grałem Summonerem. No, w ostatniej serii grałem Summonerem oczywiście. Mm, ale tak bardzo lubię grać Summonerem, kurczę no. Mega już chcę sobie zrobić tego Optic Staffa i mówię, grać jako Summoner.
Dokupmy tych strzał. Trochę drogie one są, tak szczerze mówiąc. E, Crystal Darty według mi, według mnie są mało przydatne. Znacznie lepsze są chyba te Curse Darty, dlatego ich sobie trochę zostawię. A, i jedna jeszcze rzecz, którą zobaczyłem u Guide'a, którą mogę zrobić z Cursed Flame'u, tylko potrzebuję pójść do rycerza. Ten mieczyk, który on sprzedaje, taki no, śmieszny, taki bardzo szybko bijący, można połączyć z Cursed Flame'em. I z tego wychodzi coś takiego, Cursed Knife, nie wiem jak to działa, Light Cursed Knife, czyli jeszcze szybciej możemy bić. Nie wydaje mi się to cokolwiek ciekawego, bo <laughs> obrażenia to mam bardzo małe. Defa przeciwnicy mają bardzo dużo, spójrzcie zresztą sami. Ja orka głupiego tyle zabijam. Orka, który jest przeciwnikiem... Wow, wow, nie zabrałem mi lensów. A no tak, Alchemy Engine ma... To jest Alchemy Engine, jakoś tak to się nazywa. Alchemy Table chyba. Ma jedną trzecią szansę na to, żeby nie zabrać materiałów. Dobra, mniejsza z tym. Wszystko zróbmy. Quick stack. Skrzynki, tfu, skrzynki, miksturki mi się nie squickstackowały, także bardzo fajnie. Ten już jest do sprzedania, bo nie uważam, aby był użyteczny, ale chciałem wam po prostu pokazać, bo jeszcze go nie pokazywałem. Całą kasę schowajmy, bo ja mam dwa platyny przy sobie, to jest za dużo zdecydowanie. Jakbym umarł, to mi się mega wkurzył i to stracił. No i dobra. Lecimy na walkę z Twinsami. Zobaczymy, jak to pójdzie. Nie wiem nadal, czemu chodzą przeciwnicy, mimo że to jest tak dużo N P C-ów nawalone w jednym miejscu. A już jest noc, kurczę, już mogę z nimi walczyć. Dobra, używałem miksturek. Wszystkie jeszcze serduszka tutaj są. Nadal to nie będzie jakaś szczególnie łatwa walka, to nie jest arena przystosowana do walki z Twinsami, ale spróbujmy. Nie wiem też, czy to jest broń w ogóle dobra do walki z Twinsami. Mega trudno mi pewnie ich będzie tutaj tą bronią trafić. Ale no mówię, sami się przekonamy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że całkiem przyjemnie. Walka ze Szkieletronem Prime'em sama mnie tak naprawdę zdziwiła. Nie sądziłem, że aż tak łatwo pójdzie. Naprawdę mega łatwo poszła. W moment go rozwaliliśmy. Dobra, nie, <laughs> nie no, w moment go nie rozwaliliśmy, ale on nam zupełnie nic nie robił. Także ja z tej walki byłem mega zadowolony. Ta walka jak na razie też idzie bardzo fajnie. Obrażenia robię ogromne. Będę starał się celować w tego jednego gościa najpierw. Ale przy tym łuku chyba celowanie w jednego gościa jest trochę niemożliwe. Sami zobaczymy, jak to wyjdzie. Tego zielonego na samym początku chciałem rozwalić. Ale serio, to jest niemożliwe trafiać tylko w jednego z nich. Dobra, on się już zamienił. Trochę serduszek. Ojej, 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 ojej. Trochę serduszek ze sobą chciałem wziąć. Tamten też się chyba zamienił. Tak, tamten też się zamienił. Bardzo niefajnie. E, trochę serduszek jeszcze mam na ziemi, także jest okej. On jest bardzo daleko, także mnie nie sięgnie teraz tym swoim laserem zielonym.
Serduszek nadziei mam masę, a Twinsy już padają, także mega fajnie to wyszło. E, zdrowia mam masę, zaraz mogę miksturki kolejne użyć. I sobie bez problemu daliśmy radę z Twinsami. Ja się mega cieszę, w końcu mamy zabitych wszystkich mechanicznych bossów i to poszło zdecydowanie łatwiej, niż mi się mm, wydawało. The Jungle Grows Restless. A, czyli teraz możemy walczyć z Planterą. E, Plantera to jest boss junglowy, chyba każdy, kto grał w Terrarię, wie, e, kim jest Plantera. A i tak sobie z nią zawalczymy. E, otwary, otwieramy Treasure Bag, mamy Twin Mask. A, ma jakaś maska, <laughs> nie podoba mi się zupełnie. E, Mechanical Wheel Piece. Możemy sobie w końcu zrobić e, Mechanical Wagon, z czego się mega cieszę, bo nigdy go nie miałem, naprawdę nigdy go nie zrobiłem. Nigdy nie walczyłem e, z kimkolwiek na hard modzie, e, na expert modzie, jeśli to ma sens. Mm, ale zaraz, zaraz, zaraz. Gdzie to jest? Czemu nie mogę tego zrobić? Może przy Anvilu to muszę zrobić? Nie wiem sam. Mechanical Wagon, Mechanical Cart, tak mogę sobie zrobić. I mogę go założyć sobie tutaj. Świetna sprawa, teraz jak będziemy na mm, takiej trakcji dla, e, nie wiem, dla tych wózków, e, mega szybko będziemy się poruszać, uwierzcie mi, mega świetny jest ten Mechanical Cart. Soul of Sight mamy i dzięki Soul of Sight będę sobie mógł zrobić, tak jak już mówiłem, to coś do przywoływania mm, a, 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 tych, tych summonów, jak to się nazywa? Optic Staff, właśnie, o to chodzi. O Jezu, aż dwadzieścia Soul of Sight, bardzo dużo. Ale chcę to mieć naprawdę. Mystic, plus dziesięć obrażenia, także spoko. E, plus dziesięć zwiększone obrażenia są spoko bardzo. Okej, takie dwa, dwoje oczu sobie przywołujemy. Ale żeby być dobrym summonerem, potrzebujemy mm, do summonera mieć akcesoria. A te akcesoria musimy pozyskać poprzez Witch Doctora. A Witch Doctora to ja muszę sobie znaleźć w dżungli. Żeby on w ogóle był w dżungli, to muszę zrobić najpierw domek w dżungli. Także może teraz na samą końcówkę odcinka pójdźmy sobie do dżungli. <clears throat> I w tej dżungli zróbmy domek dla Witch Doctora, żeby nam się wprowadził. A te trofeum sobie tutaj będę stawiał, niech sobie one ładnie wyglądają, to jest do wywalenia, mi jest nieprzydatne zupełnie. Lensy są do schowania. I naprawdę jestem zdziwiony, jak łatwo poszła ta walka. Rzeczywiście ten łuk jest naprawdę świetny, zmieniam zupełnie zdanie na temat tego łuku w porównaniu z tym, co mówiłem na, w połowie jakiegoś e, ostatniego odcinka. Jest genialny. Zanim pójdziemy tam, to wiecie co, ja sobie wszystko zrobię tutaj. Mm, zrobię tu sobie wood wall. Sądzę, że powinno wystarczyć. Zrobię sobie jedne drzwi, krzesło oraz stolik. Dobra. Mamy jeszcze... Ojej, ciągle te... <laughs> No nie! Nie mogę przejść. Ciągle te głupie rybki się trafiają. Mamy jeszcze Jakieś minutę odcinka, nie no dobra, oczywiście trochę przedłużę, żeby zrobić ten domek. Jak oni strzelają? Na zasięg, całkiem ładnie i co jest mega fajne, efekt tej zbroi yy, włączają, czyli może <laughs> nawet właśnie się będzie bardziej opłacało w tej zbroi być summonerem. Efekt tej zbroi jest genialny, ja nie mogę pojąć tego, jak bardzo dobry jest ten efekt zbroi, naprawdę. Sam z siebie ile to zadaje obrażeń. Samo z siebie. No bo oni tak szczerze mówiąc dużo nie biją. Ile oni zadają obrażeń? dwadzieścia coś? To jest <laughs> mało. W porównaniu z tym łukiem, który zadaje pięćdziesiąt sześć plus czternaście, także to jest sześćdziesiąt trzy, siedemdziesiąt trzy punkty obrażeń sam łuk zadaje. To jest dwa razy więcej. Też nie, może z tym efektem zbroi właśnie będzie a, to lepsze połączenie, aniżeli mieć zbroję z Halloweenu dla Summonera. Jak sami wiecie, to mi napiszcie, ja mówię, nie znam się za bardzo. Jeżeli ktoś z wie tak z was um, tak w stu procentach zna się na tym, co jest lepsze, czy taka zbroja z Halloween dla Summonera, czy mimo wszystko zbroja z, Olyhar- z Orychalku dla Summonera jest lepsza, to niech mi napisze. Zbliżamy się do naszej docelowej dżungli. Tutaj trochę dżungli nam się zamieniło niestety w Hollow, czego bardzo nie lubię, ja wolę mieć dżunglę swoją po prostu przez cały czas. To jest w ogóle dżunglo korupcjo hollow, także bardzo niefajnie, że tak wszystko się tutaj pozmieniało. Ale cóż poradzić. Zróbmy gdzieś tutaj domek dla naszego uh, Witch Doctora. Sądzę, że to jest spoko miejscowa. Możemy to wykopać po prostu sobie w ścianie. Zaraz, zaraz, czy to nie jest czasem mimik? Nie, to nie jest mimik, dobra, zmieniam zdanie. Zrobimy sobie domek dla naszego Witch Doctora, to nam się Witch Doctor wprowadzi. Yy, I od niego będziemy mogli kupić masę, naprawdę masę. Ojej, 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 ten łuk jest beznadziejny w takich miejscówkach. Pod ziemią ogólnie jest bardzo słaby. Będziemy sobie mogli kupić od niego masę akcesoriów dla Summonera. Co nas oczywiście interesuje bardzo. Sam nie wiem, może te summony z Optic Staffa tak naprawdę są mega beznadziejne i się nie opłaca być tym summonerem. Ale przekonamy się sami. W ogóle jeżeli ktoś gra na tych modach... Mechanical Brain mi wyleciał, what? Mogę przejść motherboard, kolejny jakiś przeciwnik. Eee. Dobra, będziemy przywoływać to, nie na tym odcinku oczywiście, ale będziemy. Na następnym odcinku sobie z tym powalczymy. Przygotuję się już sobie, zrobię miksturki. Ej, ciekawie, fajnie, kolejny mechaniczny boss. Czy jeszcze nie zabiliśmy wszystkich mechanicznych bossów? Zabiliśmy trzy mechaniczne bossy. Ale mega fajnie, w ogóle nie wiedziałem, że to mogę się zrobić. O, już nam i tak się zrobił dzień, bo już straciliśmy efekt e, tego naszego akcesorium. Także i tak byśmy nie powalczyli e, na dzisiejszym odcinku z tym Mechanical Brainem.
Ale mega fajnie, że ta przywoływaczka wleciała. Dobra, to jest domek w dżungli zrobiony dla Witch Doktora. Powinien tu się Witch Doctor wprowadzić, miejmy taką nadzieję. E, oby się jakiś inny głupi N P C czasem nie wprowadził zamiast niego tutaj. Jak na razie wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się odcinek podobał, <coughs> ojej, przepraszam, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować. My się widzimy w następnym już jutro o godzinie piętnastej. Teraz no, przerwy już nie będzie oczywiście. E, jeszcze raz wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!